Hej, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj Was zapraszam tak naprawdę na przegląd mojego całego dnia. Zupełnie inny miałam zamysł tego filmu, ale słuchajcie, spontaniczne jakby takie myśli i ich realizacja są moim zdaniem najlepsze, więc dzisiaj Wam pokażę, jak wygląda mój taki typowy dzień, więc wstałam oczywiście. Zwykle zaczynam od płatków pod oczy, ale dzisiaj, słuchajcie, miałam ochotę na szybkie śniadanie, więc od razu zabrałam śniadanie i wyszedł cudowny omlet, więc ja użyłam dwóch jajek, miarki białka, ja mam akurat słony karmel, dodałam cynamonu i odrobinę kefiru i słuchajcie, to wszystko zmieszałam, wstawiłam na patelnię i mam pyszny omlet, oczywiście u mnie zawsze standardowo kawka. No i dzisiaj Wam pokażę mój taki typowy dzień pod kątem właśnie pielęgnacji, bo często mnie pytacie o taką rutynę pielęgnacyjną, czego używam, nie jest tak z doskoku, więc zapraszam Was na taki film. Mam nadzieję, że taka rutyna pielęgnacyjna, mój dzień ze mną Wam się spodoba i będzie więcej takich filmów.
No dobrze, przechodzimy teraz do ogarnięcia włosów i muszę Wam powiedzieć, że czasami zrobienie sobie zwykłego koczka zajmuje mi bardzo dużo czasu, wbrew pozorom, ponieważ muszę go ułożyć, a coś mi się nie podoba. No pewnie to dobrze znacie, a najgorzej jak Wam się spieszy. I ułożenie go zajmuje naprawdę dobrych kilka minut, a jak się nie spieszycie i układacie go tak po prostu, zawsze wychodzi. Także wpinam kilka spinek i przechodzę do umycia skóry twarzy. Ja bardzo lubię ogólnie produkty Sensumar, ale najbardziej Wam polecam tą emulsję Algopure, bo jest bardzo delikatna i fantastycznie zmywa przede wszystkim resztki zabrudzeń rano i nie pieni się, więc nie ma żadnych takich mocnych detergentów, jest bardzo delikatna i przy okazji bardzo ładnie nawilża. A propos nawilżania, pokażę Wam dwa produkty, które bardzo mi się fajnie sprawdzają teraz, czyli mgiełka Job z różą i ten starter z kwasem hialuronowym od Holika Holika. Ja miałam wcześniej tą wersję żółtą i muszę Wam powiedzieć, że ona naprawdę była fantastyczna. Bardzo zresztą ją lubię, a ta jest mocno nawilżająca, więc też Wam polecam, zwłaszcza po lecie. Oczywiście płatki pod oczy, maska w płachcie i taka maska przytrzymująca wszystko i powiem Wam, że ona mi się genialnie sprawdza. Bo płatki często są nasączone, zwłaszcza te z Lanbeny, taką bogatą esencją. Tutaj mam akurat wersję z retinolem, które przepięknie rozjaśniają, ale one się też bardzo ładnie przyklejają pod oczy, więc one też nie spadają z maską w płachcie, naprawdę tworzą fajny duet i tutaj akurat Dr. Mola, jedna w ogóle z moich ulubionych masek, oprócz tej czekoladowej, bo ona ładnie rozświetla i też mocno nawilża. Więc teraz Wam pokażę, jak nałożyć tą słynną maskę przytrzymującą. Link też znajdziecie na dole, ona nie jest, słuchajcie, droga, a sprawdza się w przypadku maski kremowej i w płachcie. I teraz mój ulubiony duet, czyli nowość od marki Resibo Flower Power. To jest taka lekko żelowa konsystencja z serum marki veoli i to jest właśnie takie serum liftingujące. Oba produkty są bardzo lekkie. No, zawsze chciałam to zrobić, ale oczywiście zabrakło mi serum w butelce. <laughs> To jest w ogóle końcówka mojego ulubionego serum veoli. Powiem Wam, że ono jest tak przepięknie leciutkie, tak cudownie nawilża i faktycznie liftinguje i ma bardzo dobry skład, więc nie jest komedogenne. I oczywiście, słuchajcie, podstawa mycie zębów to już nie muszę wspominać, ale te szczoteczki Sylveco są super, bo są po prostu naturalne.
I jak zwykle, słuchajcie, Natan mnie zostawił bez pasty, drugie opakowanie i lecimy. Powiem Wam, że te szczoteczki są naprawdę super, są bardzo delikatne i faktycznie raz na te 3-4 miesiące warto sobie taką zafundować. Nie są drogie. No i oczywiście krem ma tak fajną, przyjemną konsystencję. Powiem Wam, że jestem tutaj akurat bardzo zaskoczona, bo ta wersja bogata mi nie odpowiadała. Więc tutaj znowu Resibo robi tak, że najpierw tworzę produkt do skóry bardzo suchej, a później nagle przypomina im się o <laughs> naszych skórach problematycznych i tłustych i tworzą taką bardzo delikatną konsystencję.
Dobra, dziewczyny, ogarniam się troszeczkę i właśnie piszę z panem młodym, bo my przecież w sobotę mamy wesele znajomych i tak wiecie, rozmawialiśmy o tym ostatnio, że naprawdę no wszyscy już, słuchajcie, są po ślubach u nas ze znajomych. A tu słuchajcie, Bolo z Martą, bardzo w ogóle się cieszymy. I też to jest taki czas, że sobie pojedziemy, odpoczniemy. Zresztą no widziałyście we vlogu i uśmiałyście się naprawdę. Moja koleżanka w ogóle jak oglądała tego vloga, to mówi, że tak się uśmiała z naszych rozmów z Natanem, bo one są zwykle bardzo takie kreatywne. A jeszcze na vlogach to już w ogóle. Bo wiecie, Natan jest rzadziej na filmach, więc to wszystko, słuchajcie, to powoduje, że po prostu takie czasami rzeczy śmieszne mówimy. I sobie przetestuję ten nowy filtr z Resibo, bo wiecie, że tą podstawową wersję nie za bardzo lubię z uwagi na to, że nie jest do mojej skóry przeznaczona. Ja mam skórę mieszaną, a to jest, słuchajcie, wersja dla skóry właśnie tłustej, mieszanej i to jest SPF 30. Oni, słuchajcie, robią 30, bo bardzo, bardzo, wiecie, to jest i czasochłonne, i też drogie zrobić SPF 50, więc tutaj naprawdę już muszą być badania na wysokim poziomie, ale SPF 30, powiem Wam, że teraz już na taką jesień jest super. Pamiętajcie o tym, że w ogóle kremy z filtrem, no tak na co dzień to jest taka podstawa, bo to jest kosmetyk, po który sięgamy używając retinolu, kwasów i tak jak wczoraj rozmawiałam z koleżanką, to ona właśnie ma coś takiego, że nie używa filtrów, na przykład kiedy jest pochmurno, bo jej się po prostu wydaje, że tego promieniowania nie ma, a to właśnie promieniowanie UVA przenika przez nasze ubrania, przez chmury, więc o tym nie zapominajcie. I dla mnie, słuchajcie, filtr to jest taka po prostu podstawa. Mam ich kilka, z uwagi na to, że prowadzę kanał, no to też dla Was testuję różne formuły, daję Wam znać, co jest dobre, co nie, bo słuchajcie, po jednym użytkowaniu, nie wiem, kilku, czasami tam daję mu szansę, wiem, który filtr jest fajny. Ten jest, słuchajcie, naprawdę niezły, z uwagi na to, że bardzo ładnie trzyma makijaż i daje taki lekki kolor, więc Wam ładnie wyrówna go. A przy okazji możecie nałożyć sobie mniej podkładu. Bardzo w ogóle dobrej jakości, ma fajny skład i nie przetłuszcza skóry, a i co najważniejsze, nie wysypa mnie, więc jest ok. Bo tamten po prostu jest dla mnie za ciężki. Więc jeżeli miał się z tamtym problem, to ten jest, słuchajcie, taki fajny, nawet nie matujący, ale on po prostu tak ładnie zastyga. I tak dokładajcie go sobie warstwami.
Nie aplikujcie tych 1,5 ml od razu, tylko tak warstwami, ponieważ wtedy Wam się nie będzie rolował i pamiętajcie o tym, żeby dobrze wmasować pielęgnację, troszeczkę odczekać, żeby właśnie Wam się nie robiły takie wiórki. Bardzo często jest tak, że od razu po aplikacji kremu nakładacie filtr i coś się wtedy dzieje nie tak. Więc ten, słuchajcie, filtr jest moim zdaniem naprawdę niezły. Tylko że trzeba po prostu troszeczkę odczekać i wtedy Wam się nie roluje, wszystko jest ok. Więc w ogóle fajna tubka, bardzo mi się w ogóle podoba tubka. Więc sobie testujemy, pokażę Wam, jak wyszedł makijaż. No i później lecę do pracy, więc zobaczymy się wieczorkiem. No dobra, makijaż wstępnie, słuchajcie, skończony. Często mnie pytacie o tą pomadkę, ona jest, słuchajcie, tak zawsze wrzucona luzem u mnie w torebce, dlatego chyba najczęściej po nią sięgam. Ale to jest, słuchajcie, Semilac. Ojeju, jeju, jeju, matowa pomadka 421. Ale jaki to jest, słuchajcie, kolor taki w sensie, że nazwa, to nie wiem, ale wszystko mi się, słuchajcie, już powycierało. No ale jest po prostu przepiękny. W ogóle koleżanka mi, słuchajcie, pokażę Wam taki, nawet nie pożyczyła, tylko, słuchajcie, się wymieniłyśmy, ja jej dałam jakieś kosmetyki, ona mi dała, słuchajcie, stanik z H&M, one są przepiękne, w ogóle ten kolor lawendowy jest super. I miałam Wam w ostatnim vlogu pokazać tusz do rzęs, tak gadam, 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 co ja bym nie pokazała, później, słuchajcie, połowę rzeczy w ogóle zapominam pokazać, bo się czymś zajmę. To jest, słuchajcie, Catrice, uwielbiam ten tusz, zresztą on będzie w takim podsumowaniu lata. To jest Volume Definition Mascara. Super, super w ogóle szczoteczka, to jest wegańska formuła, więc myślę, że Wam to też będzie odpowiadać, ale on może być tańszym odpowiednikiem tego tuszu, który Wam często polecam z Banana Beauty, bo wiem, że nie zawsze, słuchajcie, no chcecie wydać, nie wiem, 100 zł na tusz do rzęs. On jest naprawdę super tamten, ale ten naprawdę jest, powiedziałabym, że niemalże identyczny, więc no, budżetowa wersja. I przy okazji drogeryjna, także możecie sobie zawsze coś tam wrzucić do koszyka. I on jest, słuchajcie, też na Ekobiecej. Za 12 zł chyba, z tego co pamiętam, jest bardzo, bardzo tani. I zobaczcie, on przepięknie rozdziela rzęsy. On powoduje, że ja często nie doczepiam sobie tych połówek Ardell 318, bo też mnie często pytacie. A dzisiaj, słuchajcie, jeżeli chodzi o podkład, to sobie połączyłam missha M Perfect Cover, zresztą zamówiłam sobie nową, i Rodial Skin Lift Foundation w kolorze 50 Cheesecake. Więc taki, słuchajcie, mam dzisiaj make-up. Jeszcze sobie dołożę tego różu z Catrice. On jest przepiękny, ja bym go mogła, słuchajcie, kilo nawalić. Także tak podkreślę te jabłuszka. No i powiem Wam, że na tym filtrze naprawdę bardzo ładnie wygląda makijaż. Także lecę do pracy. W ogóle dajcie znać, czy takie ala vlogowe przeglądanie mojej pielęgnacji aktualnej Wam odpowiada, bo ja nie lubię tak, słuchajcie, teraz siadać i to lubię, to jest fajne, tylko chcę Wam pokazywać w akcji te wszystkie produkty, konsystencję, jak to wszystko, słuchajcie, na mnie wygląda, więc dajcie znać, czy taki może taka forma makijażu i pielęgnacji Wam odpowiada. No, mnie tak, bo ja lubię, słuchajcie, tak rozmawiać, tak na luzie, żebyście sobie usiadły do kawki, napiły się czegoś.
Także daję, słuchajcie, takie okienko otwarte, piszcie na dole w komentarzu. No dobra, lecę. No, jedno ćwiczenie skończone, tak? Halo? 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 Sianko, tak? No. No poczekaj. No poczekaj! Raz, dwa. Wiedziałam, że ściemniasz. Chodź, zaraz. No dobra, teraz mogę Wam udowodnić, że często ćwiczenia z dzieckiem nie są wcale takie proste, ale dla chcącego nic trudnego. Ja mam, słuchajcie, swoje patenty, żeby po prostu czasem trochę odpuścić, pobawić się z nim, trochę to, wiecie, ubrać w zabawę. Więc ćwiczę, patrzę, co on tam robi. I zaraz sobie odpalimy spa, tylko właśnie Ksawcia <laughs> położę, także. Często mi piszecie, że nie mogę ćwiczyć, bo dziecko, bo coś tam się dzieje. No powiem Wam szczerze, że ja już się przyzwyczaiłam, że ćwiczę z Ksawciem i bardzo często właśnie moje koleżanki też zaczęły dzieci uczyć, że zakładamy buty sportowe i po prostu <laughs> zaczynamy ćwiczyć. No, także czas na spa. No, dawaj buziaka. Buzi daj. Buzi mamie daj. A teraz buzi mamie. Ty buzi mamie.
No dobra dziewczyny, wzięłam sobie szybki prysznic i dzisiaj nie nakładam żadnego balsamu, bo będę, słuchajcie, robić sobie samoopalacz, bo jak jedziemy, to chciałam, żeby ta opalizna była ładna, ale taką delikatną sobie zrobię. Słuchajcie, ten makijaż taki mega szybki. U mnie, słuchajcie, pielęgnacja wygląda praktycznie tak samo. Ja zrobię sobie po prostu ten tonik ze Skintry, taki złuszczający, bo chcę, żeby właśnie skóra była taka wygładzona. Wiecie, jest takich kilka patentów, że tak 2 dni, 3 pod rząd sobie nakładać taki tonik złuszczający, super sprawa. I tylko nałożę krem pod oczy. A jeżeli chodzi o demakijaż, to mam dwa produkty. Słuchajcie, uwielbiam to masełko do demakijażu.
I wiem, że jak je Wam pokażę, to będzie, słuchajcie, znowu wykupione, bo za każdym razem, kiedy ono się pojawia w filmach, to Wy po prostu już wtedy wiecie, że ono jest na stronie, bo zawsze, słuchajcie, na kobiecej jest wyprzedane, a jak się pojawi, to od razu hurtowo schodzi, bo to jest, słuchajcie, masełko, które zamienia się nawet nie w olejek, tylko taki krem. Zmywam Wam makijaż. Ja już Wam je pokazywałam. I to jest, słuchajcie, taki produkt, który bardzo ładnie Wam zmywa makijaż i jest po prostu taką alternatywą zamiast olejku. Zobaczcie, jak w ogóle się fajnie trzyma ten Resibo, ten filtr przeciwsłoneczny. I drugim krokiem, słuchajcie, jest to Calming Low pH Foaming Cleanser. Ta seria Calming właśnie z pianką Cure. Uwielbiam tą piankę, zresztą widać mega taka właśnie wyciszająca pianka. Super sprawa, ale o tym Wam też poopowiadam w ulubieńcach, także dosłownie odrobina rozgrzana w dłoniach i zmywamy makijaż. A i słuchajcie, ten produkt można śmiało nakładać. Zobaczcie, jak bardzo ładnie zmywa brwi. Można śmiało nakładać na oczy. Absolutnie Wam ich nie podrażni, także odrobinka. Ja dzisiaj nie mam rzęs, takich właśnie, wiecie, doczepianych. I pamiętajcie, żeby tak spod spodu te rzęsy domywać i tak delikatnie masować, żeby właśnie przy nasadzie rzęs dobrze wszystko wymyć. Także dziewczyny, ja się z wami żegnam. <laughs> Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas dzisiaj. Taka rutyna trochę vlogowa, trochę było ćwiczeń. Ale prosiłyście mi, żebym Wam jak najczęściej o tych ćwiczeniach przypominała. O, widzicie, jaka emulsja się tworzy? Trochę creepy to wygląda. Taka się biała zrobiłam. Ale to jest bardzo przyjemny produkt. Także dajcie znać, czy więcej takich filmów na kanale. Ja się z Wami żegnam. Pianka w ruch. I zmywamy resztki makijażu. Buziaki, trzymajcie się. Cześć.